dziesięć lat na szczycie władzy, dostęp do floty luksusowych aut, rezydencje jak z katalogów premium i loty rządowymi jetami na koszt państwa. Andrzej Duda, człowiek, który przez dekadę reprezentował Polskę na arenie międzynarodowej i żył życiem, które dla większości z nas pozostaje niedostępne. Dziś odkrywamy, co naprawdę oznacza bycie prezydentem, jak wyglądają jego zarobki, z jakich nieruchomości korzysta i jakie przywileje czekają go po zakończeniu kadencji. Andrzej Duda, prawnik, polityk, doktor nauk prawnych, a przede wszystkim prezydent Rzeczypospolitej Polskiej przez dwie pełne kadencje. Urodził się szesnastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku w Krakowie w rodzinie akademickiej. Jego ojciec, Jan Tadeusz Duda, to profesor nauk technicznych, a matka, Janina Milewska-Duda, również wykładała na uczelni, była chemiczką. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Andrzej Duda ukończył studia prawnicze na Uniwersytecie Jagiellońskim, gdzie kontynuował karierę naukową. W dwa tysiące piątym roku obronił pracę doktorską z zakresu prawa administracyjnego. Zanim wszedł do wielkiej polityki, był wykładowcą i prawnikiem. Jego kariera polityczna rozpoczęła się w dwa tysiące szóstym roku, kiedy objął funkcję podsekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości. W następnych latach pełnił podobną rolę w kancelarii prezydenta Lecha Kaczyńskiego, gdzie zajmował się między innymi analizą aktów prawnych oraz opiniowaniem ustaw. W dwa tysiące jedenastym roku został posłem na Sejm z ramienia Prawa i Sprawiedliwości, a już trzy lata później wybrano go do Parlamentu Europejskiego. W dwa tysiące piętnastym roku, ku zaskoczeniu wielu, ogłosił swoją kandydaturę na urząd prezydenta R P. W wyborach pokonał urzędującego prezydenta Bronisława Komorowskiego. Swoją pierwszą kadencję rozpoczął szóstego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku. Po pięciu latach ubiegał się o reelekcję, znów skutecznie zdobywając poparcie ponad dziesięciu milionów Polaków. Drugą kadencję rozpoczął szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, a zgodnie z konstytucją zakończy ją w sierpniu tego roku, przechodząc tym samym do historii jako jeden z prezydentów pełniących urząd przez pełne dwie kadencje. Poza działalnością polityczną Andrzej Duda znany jest ze swojej pasji do sportu, w szczególności do narciarstwa. Często był widywany na stokach w Wiśle, Zakopanem czy Szczyrku. Brał udział w licznych charytatywnych zawodach, jak choćby w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy wspierał osoby z niepełnosprawnościami podczas wydarzenia dwanaście godzin slalom maraton w Zakopanem. Choć prezydent kojarzy się głównie z urzędowymi wystąpieniami i oficjalnymi decyzjami, warto też przyjrzeć się jego codziennemu zapleczu, tym, czym się przemieszcza, gdzie mieszka i z jakich przywilejów może korzystać jako głowa państwa. Zacznijmy więc od floty samochodowej, bo prezydent R P nie jeździ byle czym. W prezydenckim garażu nie brakuje maszyn, które z zewnątrz wyglądają jak luksusowe limuzyny, ale w rzeczywistości są mobilnymi twierdzami. Jedną z nich jest Audi A osiem L Security, pojazd, który łączy elegancję z najwyższym poziomem ochrony. Zbudowany od podstaw z pancernych materiałów, potrafi zagwarantować całkowitą ciszę wewnątrz, nawet w najbardziej nerwowych momentach. Audi pojawiało się wielokrotnie na oficjalnych wydarzeniach, choćby podczas orędzia noworocznego w Sejmie w dwa tysiące siedemnastym roku. Z kolei B M W siedemset sześćdziesiąt Li High Security wyróżnia się nie tylko balistyczną odpornością, ale też wyjątkowymi właściwościami jezdnymi. Mimo swojej masy ponad trzy przecinek osiem tony prowadzi się zaskakująco lekko. To zasługa silnika V dwanaście i napędu na cztery koła. Pojazd wyposażony jest w systemy komunikacji kryzysowej oraz filtry chroniące przed atakami chemicznymi. Prawdziwym królem wśród limuzyn pozostaje jednak Mercedes-Benz S sześćset Guard, klasyka wśród pojazdów dla głów państw. Ten model został zaprojektowany z myślą o maksymalnym poziomie ochrony. Chroni nie tylko przed ostrzałem, ale także przed wybuchami pod autem, co czyni go mobilną kapsułą bezpieczeństwa. Dodatkowo wyposażony jest w system hydraulicznego podnoszenia, który umożliwia szybkie opuszczenie pojazdu nawet w razie poważnych uszkodzeń. Gdy limuzyna to za mało, a trasa zbyt długa, do gry wchodzą powietrzne środki transportu, samoloty i helikoptery. Gdy prezydent Polski udaje się z wizytą zagraniczną, najczęściej korzysta z odrzutowców rządowych, a jednym z najnowszych nabytków floty jest Gulfstream pięćset pięćdziesiąt, biznesowy odrzutowiec dalekiego zasięgu. Zakupiony został w dwa tysiące siedemnastym roku w ramach odbudowy floty pierwszej bazy lotnictwa transportowego w Warszawie. Ten luksusowy samolot umożliwia pokonywanie dystansów do dwunastu i pół tysięcy kilometrów bez międzylądowania, co oznacza, że prezydent może lecieć bezpośrednio między innymi z Warszawy do Tokio czy Waszyngtonu. Na pokładzie znajduje się przedział dla V I P-ów, wygodne fotele, systemy łączności satelitarnej, kuchnia i zabezpieczenia szyfrowane dla prowadzenia poufnych rozmów. Gulfstreamem Duda latał między innymi do U S A, Izraela, Szwajcarii i krajów bałtyckich. Wnętrze maszyny pozwala mu pracować, odpoczywać i komunikować się z rządem nawet podczas lotu. Dla większych delegacji i oficjalnych wizyt państwowych wykorzystywany jest Boeing siedem trzy siedem osiemset. To jeden z najbardziej reprezentacyjnych środków transportu V I P w kraju. Maszyna została dostosowana do potrzeb najważniejszych osób w państwie. Posiada specjalnie wydzielone strefy. Kabinę prezydencką, salon konferencyjny, przestrzeń dla delegacji oraz personelu. Wyposażony jest w systemy antyzakłóceniowe, łączność szyfrowaną, a także systemy przeciwrakietowe. Zasięg Boeinga to ponad dziesięć tysięcy kilometrów, a wnętrze może być konfigurowane zależnie od potrzeb misji. W sytuacjach krajowych, szczególnie w czasie podróży do miejsc trudno dostępnych, prezydent często korzysta z helikoptera W trzy Sokół. To polski śmigłowiec wielozadaniowy produkowany przez P Z L Świdnik. W wersji V I P helikopter wyposażony jest w komfortowe fotele, klimatyzację, panel łączności i nowoczesne przyrządy nawigacyjne. Jego zasięg to około sześćset kilometrów, a maksymalna prędkość ponad dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Dzięki temu prezydent może dotrzeć szybko na przykład do górskich miejscowości jak Zakopane czy obszarów objętych klęską żywiołową, gdzie szybka obecność głowy państwa jest konieczna. Sokół często był używany również przy okazji wizyt w ośrodkach wojskowych, na granicach czy podczas objazdów Gdy liczył się czas i elastyczność przelotu. Ale podróże to tylko jedna strona medalu, bo skoro głowa państwa tak często się przemieszcza, musi też mieć gdzie odpocząć. I nie mówimy tu o przeciętnym hotelu czy służbowym mieszkaniu. Przed nami świat prezydenckich rezydencji, rozrzuconych po całej Polsce, z pełnym zapleczem do pracy i wypoczynku, stworzonych z myślą o absolutnym komforcie głowy państwa. Pałac Prezydencki w Warszawie, oficjalne centrum władzy. Położony przy krakowskim przedmieściu w Warszawie, Pałac Prezydencki to główna siedziba prezydenta R P. To właśnie tutaj Andrzej Duda urzędował na co dzień, podpisywał ustawy, powoływał ministrów i spotykał się z zagranicznymi gośćmi. Choć sam pałac nie jest miejscem zamieszkania, to pełni funkcję reprezentacyjną i administracyjną. Budynek ma ponad trzysta lat historii. Jego fasada jest rozpoznawalna w całym kraju, a sala kolumnowa, w której odbywają się najważniejsze uroczystości, jest ikoną polskiego życia politycznego. Pałac zawiera również prywatne apartamenty gościnne, pomieszczenia dla ochrony, biura doradców oraz gabinet prezydenta. Ciekawostka. To właśnie z balkonu Pałacu Prezydenckiego w dwa tysiące dwudziestym roku Andrzej Duda pozdrawiał tłumy po ogłoszeniu wyników drugiej kadencji. Belweder, miejsce z historią, gdzie odpoczywa się z klasą. Belweder to kolejna warszawska rezydencja prezydencka, jednak o zupełnie innym charakterze. Położony tuż przy Łazienkach Królewskich, Belweder pełni funkcję gościnno-reprezentacyjną, ale bywał również prywatną przystanią dla Andrzeja Dudy, szczególnie w pierwszych latach prezydentury. To miejsce wyjątkowe, mieszkał tam między innymi marszałek Józef Piłsudski, a w ostatnich latach bywał w nim również prezydent Lech Kaczyński. Duda korzystał z Belwederu zarówno w celach oficjalnych, na przykład przyjmując tam ambasadorów, jak i prywatnych. To jedno z niewielu miejsc w stolicy, gdzie głowa państwa może odpocząć w ciszy, pozostając w zasięgu decyzji. Rezydencja na Helu, letnia oaza prezydenta. Położona nad samym brzegiem Bałtyku w Juracie, rezydencja prezydencka na Helu to ulubione miejsce letniego wypoczynku Andrzeja Dudy i jego rodziny. To właśnie tam prezydent spędzał święta wielkanocne, urlopy oraz letnie weekendy. Obiekt jest silnie strzeżony, otoczony lasem, z prywatnym dojściem do plaży i całkowicie odcięty od turystów. To również stamtąd publikował nieformalne zdjęcia. Rezydencja Zamek w Wiśle. Południe Polski to kolejne miejsce związane z prezydentem. Zamek prezydencki w Wiśle, położony w malowniczych Beskidach, to górska rezydencja urzędującej głowy państwa. Zamek został wzniesiony jeszcze przed drugą wojną światową i po gruntownym remoncie pełni funkcję zarówno wypoczynkową, jak i oficjalną. Andrzej Duda często przebywał tam zimą, zwłaszcza że Wisła to jego tereny rodzinne, a narciarstwo to jego pasja. Nieraz widziany był na stoku, między innymi w ośrodku Nowa Osada, jeżdżąc z Agatą Kornhauser-Dudą i córką Kingą. Zamek w Wiśle gościł również ważne spotkania, zarówno z premierem, jak i członkami rządu czy przedstawicielami kościoła. Zimą dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Duda przyjął tam Wołodymyra Zełenskiego w drodze na szczyt NATO.
Jak widać, prezydentura to nie tylko gabinet z orłem w tle, to również samochody warte miliony, samoloty międzykontynentalne i rezydencje z widokiem na Tatry lub Bałtyk. Ale funkcja głowy państwa to także odpowiedzialność i oczywiście pensja. Zobaczmy teraz, ile w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zarabia prezydent Polski i co finansowo czeka Andrzeja Dudę na zasłużonej emeryturze. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Andrzej Duda, jako urzędująca głowa państwa, otrzymuje pensję składającą się z trzech podstawowych elementów: wynagrodzenia zasadniczego, dodatku funkcyjnego oraz dodatku za wysługę lat. Łącznie daje to miesięcznie około trzydziestu tysięcy złotych brutto, co przekłada się na mniej więcej dwadzieścia jeden tysięcy złotych na rękę. To wynagrodzenie jest ustalane na podstawie tak zwanej kwoty bazowej dla najważniejszych stanowisk w państwie, która co roku podlega zmianie w zależności od decyzji budżetowych. W przypadku prezydenta stawki są najwyższe, odpowiadające randze i odpowiedzialności, jaką niesie ze sobą sprawowanie tego urzędu. Jednak już za kilka miesięcy Andrzej Duda zakończy swoją drugą kadencję i zgodnie z przepisami przejdzie na tak zwaną emeryturę prezydencką. To specjalne świadczenie przysługujące byłym prezydentom, które wypłacane jest do końca życia. Jego wysokość stanowi siedemdziesiąt pięć procent aktualnego wynagrodzenia zasadniczego urzędującej głowy państwa. W praktyce oznacza to, że od jesieni dwa tysiące dwudziestego piątego roku Andrzej Duda będzie otrzymywał emeryturę w wysokości około czternastu tysięcy złotych brutto miesięcznie, co daje około jedenaście do dwunastu tysięcy złotych na rękę. Dla porównania, średnia emerytura wypłacana w Polsce w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wynosi niespełna trzy i pół tysiąca złotych netto. Emerytura prezydencka, choć znacznie wyższa, jest jednak przywilejem wynikającym nie tyle z samej funkcji, co z odpowiedzialności i znaczenia tego stanowiska dla państwa. Co ciekawe, sam Andrzej Duda w jednym z wywiadów przyznał, że nie uważa tej kwoty za szczególnie wygórowaną, podkreślając, że pełniąc urząd prezydenta przez dziesięć lat, niósł na barkach ogromną odpowiedzialność za losy kraju i jego obywateli. Emerytura prezydencka nie odbiera prawa do pobierania innych świadczeń, więc jeśli były prezydent posiada prawo do wcześniejszej emerytury zawodowej lub akademickiej, może otrzymywać także i te środki. Jednak co do zasady, to właśnie świadczenie prezydenckie będzie stanowiło podstawę jego dochodu po zakończeniu drugiej kadencji. Wraz z końcem drugiej kadencji Andrzeja Dudy dobiega końca pewien rozdział w historii polskiej prezydentury. Przez dziesięć lat pełnił funkcję głowy państwa. Jego kadencje przypadły na czas dynamicznych zmian, zarówno w polityce krajowej, jak i w relacjach międzynarodowych. To okres burzliwy, ale też przełomowy. Pandemia, wojna w Ukrainie, inflacja, rosnące znaczenie Polski w regionie i wiele innych wyzwań, które odcisnęły piętno nie tylko na społeczeństwie, ale i na samym urzędzie prezydenckim. Z prezydenturą żegna się nie tylko jako polityk, ale też jako człowiek, który przez dekadę żył w realiach dostępnych dla nielicznych. W końcu nie każdy ma możliwość codziennego przemieszczania się pancernymi limuzynami, korzystania z luksusowych samolotów czy na weekend wyskoczenia do prezydenckich rezydencji. Dziesięć lat minęło, ale życie na wysokim poziomie wcale się nie kończy. A wy jak sądzicie? To sprawiedliwa cena za dekadę prezydentury?